Proszę pana, na stronie ministerstwa jest filmik z panią ministrą Dziemianowicz-Bąk. Pan, zachwycacie się oboje, tak, ze świadczenia wspierającego, nowego. I pan mówi, że ta osoba, która jest bardzo wymagająca, dostanie dużo świadczenia wspierającego i będzie mogła sobie dorobić. Proszę powiedzieć, to jest moja córka, 30 lat, czterokończynowe porażenie mózgowe, niepełnosprawność intelektualna, ona do pracy nigdy nie pójdzie. Życie się toczy koło niej, ja walczę zawsze za nią. I powiem panu, czytałam tak, o jeszcze zapytam, bo tu u pani marszałek w gabinecie zostawiłam pana wypowiedź, wydrukowałam. Pan jak nie był jeszcze kandydatem, nawet trzeciej drogi, to pan napisał coś takiego, że jako osoba niepełnosprawna czuję się dzisiaj, jakbym miał przyłożoną zimną lufę od pistoletu. I teraz ja mam pytanie, bo tu mnie właśnie też koleżanki pytają, na Facebooku huczy, że pan chce zabierać rentę socjalną i wysyłać wszystkich jeszcze raz ponownie na komisję. To znaczy pan mojej córce teraz chce wrzucić do wózka odbezpieczony granat, tak? Mam tak rozumieć, tak?
Mogę już odpowiedzieć na pytanie?
Proszę bardzo. I ja teraz ale dajcie spokój, kolejno.
Ten post, który pani przytacza, był dużo za tym, kiedy pojawiły się sensowne poprawki wymuszone przez stronę społeczną, także przez państwo. I te wyniki, które dzisiaj spływają z zeskalowania na świadczeniu wspierającym, są dużo bardziej optymistyczne niż to, co wiele osób myślało, bo także ja.
A przepraszam.
Na samym początku, kiedy pisałem ten post. Ale teraz rozmawiamy
Ja
Mówimy o
tak.
przepraszam.
rencie socjalnej.
Ale pani mnie spytała dokładnie o to, więc pani odpowiada.
14 kwietnia 2002 roku.
Dokładnie tak.
O rentę socjalną.
A ostatnie poprawki przyszły w listopadzie 2023, które tak naprawdę dużo zmieniły w tym temacie. Jeżeli mówimy o rencie socjalnej, tak jak powiedziała pani przewodnicząca, 12 kwietnia będziemy nad tym procedować w komisji, tam państwo również będą.
Przepraszam.
Dobrze,
Ale ja coś...
Tu był przed chwilą zarzut, czy organizacje będą mogły, czy organizacje pozarządowe będą mogły na tej komisji być.
a jeszcze... Dobrze, pana nie było u pani marszałek, a ja byłam i tam padło z ust pani marszałek takie słowa, że pan premier Tusk z niczego się nie wycofuje, czyli z procedowania obywatelskiego projektu o rencie socjalnej.
Ja mogę?
Czy pan jako pełnomocnik rządu może powiedzieć, że pan nie będzie stawiał żadnych przeszkód, żeby ten projekt obywatelski był procedowany i ta podwyżka renty poszła?
Wierzymy premierowi Tuskowi.
Tak, ale czy pan nie będzie stawiał żadnych przeszkód? Barier budował niepełnosprawnym. O to chcemy zapytać.
Pan premier Donald Tusk przewodzi temu rządowi. Jeżeli pan premier Donald Tusk twierdzi, że projekt ustawy, projekt obywatelski o zwiększeniu renty socjalnej ma wejść, W życie, to wejdzie w życie.
Ale nie o to pytaliśmy.
Warunkiem, czy pan nie wymyśli nowego orzecznictwa i nie
Tak.
Moją rolą jest to, aby
Tak. Niczym nie różni się pan od Wdówika, niczym.
Nie, dzieli pan po prostu
Moją rolą jest, aby odpowiadać na prośby pana premiera, przygotować mu odpowiednie analizy, przygotować mu wszystko to, co potrzebuje, aby mógł podjąć właściwą decyzję. Przygotowaliśmy to i czekamy teraz na to, co będziemy mieli 12 kwietnia.
No my mamy już dzisiaj zapewnienie pana.
Panie ministrze, ja chciałam powiedzieć...
pan z renty socjalnej, tylko, bez nikogo, bez asystentów.
bez żony,
Proszę mi odpowiedzieć.
Panie ministrze, a ja Przyjechaliśmy na pracę.
Proszę podać mikrofon.
Mogę coś powiedzieć?
Po to, żebyśmy mieli za co żyć, żeby nasze dzieci miały po prostu na życie.
Odpowiem pani, ale oczywiście, że tak. Ja jestem naprawdę po waszej stronie. Jesteśmy po jednej stronie. Być może, Być może to jest kościół niezgody, bo może to budzi te emocje, że my chcemy do tego samego dojść trochę inną drogą.
Nie czujemy tego.
Ale my nie mamy czasu.
Rezultat będzie taki sam. Proszę panią, ja mogę pani odpowiedzieć bardzo od serca.
Nie chcę powiedzieć do mikrofonu.
Wszyscy moi przyjaciele, z którymi jeździłem na turnusy rehabilitacyjne, już ich nie ma, zostałem sam. Ja też nie mam czasu. Ja też bym chciał, aby moi przyjaciele, inni znajomi, także państwo, mogli żyć w godnych warunkach. I takich osób jest w Polsce setki tysięcy.
To my byśmy chcieli, żeby pełnomocnik nam pomógł w tym.
I ja bym chciał, aby w tym kraju ci ludzie, my, naprawdę mogli się czuć tutaj jak u siebie.
Teraz ja.
I to jest, Po to jestem tutaj.
Cisza.
I dlatego też jestem tutaj z państwem dzisiaj.
Mogę?
Mogę?
Teraz
Proszę, teraz Adrian czy pani.
Pan, ona była pierwsza.
Pamięta pan.
Chwileczkę, chwileczkę.
Poczekajcie.
Proszę o spokój, pojedynczo i pomału.
Tak, teraz mów.
I które pracowały w Stowarzyszeniu Kolomotywa.
Dobrze, mów.
I dlaczego zrobiliście nam taką wielką krzywdę?
Chwileczkę.
Dlaczego nie rozmawiacie o osobach intelektualnych?
Panie
Te osoby są zupełnie wykluczone. Nie można podzielić rodziców ani dzieci. Mało tego, nie można buntować rodziców przeciwko dzieciom i dzieci przeciw rodziców.
Oczywiście, że tak. Nie można, ale oczywiście, że tak.
Panie ministrze.
Nikt tego nie chce. Proszę, bo pani chciała.
Panie ministrze, jeżeli nam chodzi o rentę
Proszę się uspokoić.
Teraz ja powiem potem.
Ja chciałam powiedzieć taką rzecz. Przyjechałam dzisiaj z Gliwic. Wczoraj pracowałam 12 godzin. Mój syn niepełnosprawny od urodzenia, nie z własnej winy, nie genetyka, nic takiego. Poród się po prostu nie udał. Ma 38 lat.
Nigdy nie będzie miał dziecka, żony, nie napije się alkoholu, nie pójdzie na dyskotekę. On ma 38 lat i lata z pistolecikiem za 5,50 i z krótkofalówką bawi się w policjanta. Ma wadę wymowy, jest upośledzony umysłowo. Totalna kontrola i logistyka moja, że ja pracuję, mając 70 lat skończone w styczniu. Ja już nie mam siły. Rozumie pan? Ja nie mam czasu czekać. Ja chcę odpocząć, zająć się totalnie moim synem, a nie pomagają mi różni ludzie, pomagają mi przyjaciółki. Ja chcę, ale nie mogę, bo muszę pracować, żeby nas utrzymać na powierzchni. Bo ta renta socjalna, która teraz jest, to z ledwością wystarcza na 3 razy w tygodniu marnej rehabilitacji na miejscu. A gdzie turnusy, a gdzie leki, a gdzie
życie?
Rany na piętach, które się, bo ma chore nogi, chorą rękę, chore ucho. Gdzie to wszystko? Skąd brać na to? Ile lat ja muszę pracować? Ja pana błagam, ja pana proszę. Nie mamy asystentów 24 godziny na dobę. Jak po prostu śpimy jak ten zając w kapuście, za przeproszeniem. Ile ja mam jeszcze czekać? Ja pana błagam. Niech pan się pochyli nad nami. A tu, że dzisiaj czekałam tyle na pana, mając 70 lat, to czuję się z lekko upokorzona. Naprawdę.
Panie ministrze, w czasie protestu samorządowców pod Sejmem pan marszałek Hołownia podpisał się pod projektem obywatelskim o podwyższenie renty socjalnej. Więc prosimy o realizację tego. Proszę pana, panie ministrze, my się leczymy psychiatrycznie, u psychologów, na różnych terapiach. Starczy?
Daj dla Adriana.
Ja chciałem głośno i wyraźnie powiedzieć, zapytać i nie powoływać się na naszą znajomość, ale tutaj chciałem jasno i wyraźnie zapytać, czy pan minister wie i czy jest świadomy, jak ten projekt socjalny jest bardzo ważny i czy jest pan za nami, a odpowiem pan na proste pytanie, czy poprze pan nasz projekt, bo po to jesteśmy. Po to jesteśmy, żeby powiedzieć konkretną decyzję i pamiętam o tym, jak pan zawsze popierał moje działania, tak ja bardzo poprę pana działania, ale w konkretnym kierunku renty socjalnej. Bardzo chcę konkretów. Nie chcę już protestować, chcę żyć godnie.
I tu jeszcze pytanie zza pleców, co robiliście państwo przez 2 miesiące od 25 stycznia, że jeszcze nic się z projektem nie dzieje? Tu pytanie od...
Nie ma opinii rządu.
Jeszcze jedno pytanie.
Niech pan odpowie teraz.
Tu mam pierwsze pytanie padło, czy wszyscy muszą iść pracować, czy bo są osoby, które do pracy nigdy nie pójdą. Tak, będą osoby, którym pójście do pracy będzie pewnie niemożliwe, ale tutaj mamy różne osoby z niepełnosprawnościami. Moje wypowiedzi, które się przewijały w mediach, były także o tym, więc tutaj bardzo proszę, aby precyzyjnie tutaj o tym mówić. Ja nie każę nikomu, czy żeby wszyscy poszli do pracy. To jest pierwsze. Pierwsze to jest pytanie. Tutaj pytanie było o pani, która przyjechała bodaj z Gliwic, tak. Ja naprawdę jestem po państwa stronie. Ja również wiem, ile moi rodzice musieli przejść. Ja wiem, ile ja sam przeszedłem. Mi naprawdę nie jesteście państwo w stanie powiedzieć, że ja nie wiem, o co chodzi. Bo ja naprawdę wiem, o co chodzi. Ja państwa rozumiem. Pytanie Adriana, tak dobrze pytam, Adriana. A propos renty socjalnej. Ja jestem za tym, aby świadczenia, które idą do osób z niepełnosprawnościami, były dużo wyższe. Ja by pani mogła godnie żyć. Abyś ty mógł godnie żyć. I moją rolą jest to, aby o to zawalczyć. I tak jak mówił pan marszałek Hołownia,
Odnieść się.
kiedy się
Ja muszę się odnieść do tego.
podpisywał, ja jestem za tym, aby te świadczenia były naprawdę wyższe. I pani Katarzyna Ueberhan, i także posłowie Lewicy, posłanki Lewicy, Trzeciej Drogi Polskiej 2050 i Koalicji Obywatelskiej też o tym mówili w Sejmie. Są pewne rzeczy, które teraz przy udziale Ministerstwa Finansów, przy udziale Kancelarii Prezesa Rady Ministrów wyjaśniamy. I tak jak powiedziałem, 12 kwietnia będziemy naprawdę już dużo więcej wiedzieć i ta decyzja, która zapadnie do tego czasu, będzie tą najwłaściwszą.
Panie mogę zadać pytanie.
Wie pan co, a mogę Proszę bardzo.
Panie ministrze, jak pan marszałek Hołownia
Ja chciałam, panie pełnomocniku.
Przepraszam, pani Tereso, moment.
się podpisywał pod projektem, to powiedział, że pan świetnie się zajmuje problemami osób niepełnosprawnych, więc prosimy.
Panie pełnomocniku, ja chciałam jeszcze zapytać, czy pan jest pełnomocnikiem osób niepełnosprawnych, czy organizacji pozarządowych? Pan mi proszę odpowie, dobrze?
Tak. A jeśli mogę pytanie takie Po czym pani wnosi, że jest ta druga opcja?
Proszę pana, no przecież po konsultacjach społecznych z tamtą stroną, czy organizacje pozarządowe mogą decydować za osoby niepełnosprawne oraz ich opiekunów?
Dobrze, dobrze. Dobrze, to tak jak powiedziałem jeszcze chwilę temu, na spotkaniach, na konsultacjach są u mnie i organizacje pozarządowe, które często są tak naprawdę zrzeszają rodziny i osób z niepełnosprawnościami. Były u mnie także, bywały, momencik, jeszcze tylko dokończę. Bywały u mnie osoby z niepełnosprawnościami. Praktycznie każdego tygodnia przychodzą do mnie rodzice i rozmawiamy o rzeczach, które się dzieją, o WTZ-ach, o ZAZ-ach, o innych miejscach, o świadczeniu pielęgnacyjnym, o innych rzeczach, które naszego życia dotykają. Więc proszę mi nie mówić, że jestem orędownikiem organizacji pozarządowych, bo to nie jest prawda. Bo to nie jest prawda.
Mogę jeszcze